Drodzy Państwo, przechodzimy już do dekoracji. A dekoracji dokonywać będzie doradca wojewody mazowieckiego przy Urzędzie Wojewódzkim w Warszawie pan Andrzej Rybus-Tołoczko. Drodzy Państwo, szanowni zawodnicy, 100 metrów stylem dowolnym kobiet w kategorii wiekowej 11 lat i młodsi, miejsce trzecie Aleksandra Baczyńska, Olimpik Warka. Miejsce drugie Stańczak Klaudia, MTS Kwidzyn. I miejsce pierwsze Daria Zielińska, Ósemka Toruń. Przypominam, że dekoracji dokonuje doradca wojewody mazowieckiego przy Urzędzie Wojewódzkim w Warszawie pan Andrzej Rybus-Tołoczko.